Witajcie na kanale Analiza Polityczna. Mamy pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Dziś osiemdziesiąta rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. To będzie odcinek taki podcastowy. To nie będzie odcinek o tym, jak powstanie to w Warszawie, ten zryw wybuchł, jak przebiegał i tak dalej, bo to możecie znaleźć wszędzie. O tym napisano, o tym nagrano sporo materiałów. Natomiast to będzie po prostu moja analiza tego, co się wtedy działo i tego, co w związku z tym dzieje się teraz, a według mnie jest w tym dużo, dużo po prostu złego. Podziękowania za wspieranie kanału dla Andrzej Wicher w programie Patronite oraz dla wspierających przez YouTube, w szczególności dla Marcin Lover, analityk kanału. A jeżeli Ty chcesz wesprzeć moją pracę, link znajdziesz w opisie tego filmu. Dziękuję. I jak zapewne z tytułu już żeście zauważyli, będzie to analiza, będą to przemyślenia nie warszawaka, nawet nie człowieka z Mazowsza, tylko człowieka z zachodniej Polski, Wielkopolanina. I to jest zupełnie inna perspektywa też mi się wydaje, dlatego że w wielu filmach, materiałach, filmach dokumentalnych, na YouTubie też, ale i telewizyjnych, nagranych serialach często jest jedna, jedyna wizja prezentowana i to wizja, mam wrażenie, że chyba większości ludzi właśnie z Warszawy. Natomiast ludzie z innych części Polski, mi się wydaje, patrzą na takie rzeczy troszeczkę inaczej. To nie tyczy się tylko tego wydarzenia, które tu dzisiaj będziemy obchodzić, rocznicę osiemdziesiątą, którą no warto oczywiście pamiętać, tak, to co się wtedy wydarzyło, bo musimy pamiętać te swoje wydarzenia w swojej historii, ale nie po to, by je czcić tak, jakbyśmy może nawet chcieli to robić, czcić, bo chcielibyśmy na pewno świętować często bardzo ważne wydarzenia i takie pozytywne, ale pamiętajmy po to, żeby nigdy więcej do czegoś takiego nie doszło. Natomiast to, co się dzieje teraz, obchody, już od kilku lat, myślę, że to zostało zapoczątkowane, po prostu fałszują historię i fałszują obraz tego, co się wtedy działo. Ja nie byłem wtedy w Warszawie, nie żyłem wtedy jeszcze oczywiście na świecie. Należę do tego pokolenia ostatniego, które miało kontakt z ludźmi, którzy wojnę przeżyli. Miałem okazję rozmawiać ze swoimi dziadkami, ale i nie tylko, z ludźmi, którzy po prostu przeżyli wojnę. To jest pierwsza rzecz i chyba to powoduje, że troszkę inne jest wtedy wyobrażenie o wojnie niż wyobrażenie to wyczytane z książek, a tym bardziej obejrzane w telewizji. Natomiast to, co się w tej chwili dzieje, jeżeli chodzi o Powstanie Warszawskie, to jest po prostu mitologizacja. Stworzono, tworzy się mit, który jest wcielany w życie przez środki masowego przekazu, przez media, przez szkoły, przez władze państwowe i kreuje się legendę o jakimś nieprawdopodobnym wydarzeniu, które było jakimś szczęściem, mam wręcz takie wrażenie. Coraz bardziej zaciera się negatywne skutki tego, nawet się o nich już nie, nie mówi Tylko jakby właśnie mitologizuje się tych uczestników, twórców tego wszystkiego, dowódców, no i w ogóle sam przebieg działań, że coraz mniej się mówi o tym, jakie to cierpienie tak naprawdę przyniosło i zniszczenie to, co się wtedy stało. To zafałszowanie, jakie już od kilku lat oglądam w telewizji, w przekazach, na przykład nawet tylko w serwisach informacyjnych, powoduje, że no właśnie dzisiaj postanowiłem nagrać też ten materiał. Widzę to po prostu, jak dziennikarze wręcz no, na siłę albo dobierają sobie po prostu ludzi do rozmów, albo chyba jakby zmuszali niektórych do tego, żeby oni wychwalali Powstanie Warszawskie, że tak, to było dobre, my tego potrzebowaliśmy, to miało ze sobą same pozytywne skutki, a to jest przecież bzdura. To, co się wtedy wydarzyło, było straszne. To były dwa miesiące masakry, hekatomby, cierpienia i śmierci i zniszczenia. I nie da się tego w żaden inny sposób podsumować tak naprawdę. Nie da się tego wybielić, choćbyśmy nie wiadomo jak próbowali. To tak jakbyśmy chcieli wybie- wybielać obozy koncentracyjne. No nie da się po prostu. I natomiast tutaj się to próbuje zrobić. I to jest dla mnie wręcz chore działanie. To jest działanie szkodliwe. Mówi się, że jest takie powiedzenie, Polak mądry po szkodzie. Ale to jest tylko powiedzenie. Ono nie ma zastosowania, mam wrażenie, w rzeczywistości. Właśnie my, Polacy, mamy z tym problem, że my nie jesteśmy mądrzy po szkodzie. Oczywiście ktoś może powiedzieć, to też trochę zależy od regionu, ale to się zmienia, mam wrażenie, że coraz bardziej się ujednolicamy. Wielkopolanie, Mazowszanie, czy ludzie z Małopolski, z Pomorza i tak dalej, i tak dalej. Tak samo jak język coraz bardziej nam się ujednolica, coraz mniej ludzi używa już gwary albo chociażby zwrotów gwarowych. Właściwie nieliczne wyrazy, to sam widzę, prawda, u siebie, kiedy ja jako dziecko widziałem na przykład, jak rozmawiali moi dziadkowie, nawet moi jeszcze rodzice i sam nauczyłem się wielu zwrotów gwarowych. W tej chwili na przykład w przedszkolach, w szkołach w ogóle nie, tego się już nie praktykuje, ludzie się wymieszali, przyjechali do Wielkopolski, z Warszawy i wzajemnie i tak dalej, i tak dalej. I to powoduje, że to spojrzenie się ujednolica, no bo też wiecie, każdy siedzi, czy siedzi w Szczecinie, czy siedzi w Przemyślu, ogląda telewizję tak naprawdę z Warszawy. No nie każdy, bo ja na przykład praktycznie telewizji nie oglądam. Włączę czasem, czasem z ciekawości, bardzo rzadko. I mam wrażenie, że młode pokolenie też coraz mniej ogląda telewizję, natomiast starsze telewizje, natomiast starsze pokolenie bardziej oczywiście. Natomiast no jeżeli mamy takie coś, mam takie wrażenie, że na przykład i tak wielu twórców, nawet jeżeli oglądacie YouTube'a, oglądacie, czytacie to na internecie, to przecież większość tych serwisów internetowych to jest tak naprawdę wszystko wydawane w Warszawie w większości. I to powoduje, że na cały kraj jest narzucany jeden obraz. I, i dobra, ale żeby to był obraz prawdziwy, a to jest obraz fałszywy.
I przykładem właśnie takich przemian, takiego troszkę małego prania mózgu, można by powiedzieć, jest to, co dzieje się w filmach, serialach, ale fabularnych. Czyli w tym, co najbardziej trafia do takiego masowego przekazu, do, co najbardziej ludzie oglądają. I w ostatnich kilkunastu latach no, nagrano na temat powstania kilka filmów i seriali z nim związanych, mniej lub bardziej. I takich jeden z takich sztandarowych przykładów dla mnie jest serial Czas Honoru. To nie jest serial historyczny, oczywiście, to jest serial przygodowy, ale o ile pierwszy i drugi sezon był nawet nawet, no, był trochę ciekawy, bo rzeczywiście poruszał ciekawe wątki, był dobrze nagrany, grali naprawdę nieźle aktorzy, można było poczuć trochę ten klimat tego, co tam się dzieje, no to później ten serial zaczął bardzo, bardzo skręcać politycznie. Działo się to coś takiego samego, jak było w seriale Dom. Tutaj młodszym bardzo polecam, słuchajcie, obejrzyjcie pierwszy, pierwszy sezon zwłaszcza serialu Dom, bo to jest naprawdę fascynujący serial i z genialnymi aktorami. I właśnie potem przychodzi drugi sezon tego serialu Dom, nakręcony już w latach dziewięćdziesiątych, no i tam już jest tylko polityka, polityka określonej wizji. I tutaj jest mniej więcej coś takiego, tak samo. I jest taki sezon Czas Honoru Powstanie. Trochę przymusiłem się do oglądania tego, przyznaję, że nie oglądałem tego zbyt uważnie, no bo to nie ma jakby żadnych wątków takich, które by dawały nam wiedzę historyczną w tym serialu. Natomiast tam jest strasznie wyidealizowana wizja właśnie Powstania Warszawskiego, ci dzielni powstańcy, którzy zawsze mają broń, amunicję i tak dalej, zawsze są chętni, zawsze chcą walczyć i w ogóle. I takie coś fałszuje nam obraz tego, co się wtedy działo. A tam nie było wcale tak różowo. Tam nie było praktycznie sukcesów. Tam nie było niczego poza śmiercią tak naprawdę. I to jest jeden z takich przykładów, który właśnie nam pokazuje, co się zwłaszcza tym młodszym pokoleniom, mam wrażenie, próbuje przekazać i jak przemienia się historia. Ale ta wiedza w cudzysłowie nowo kreowana jest nam narzucana na różne warianty, nie tylko przez właśnie takie filmy czy seriale. W ogóle świadomość o tym, co się wtedy działo na tle powstania, co było na froncie przed wybuchem powstania. Przecież no, ta wizja tego, że Stalin specjalnie zatrzymał swoje wojska, żeby nie iść na Warszawę, no to to jest po prostu wałkowane już uparcie od kilkunastu albo nawet dziesięcioleci, tak? To jest jedna rzecz. I, e, i to jest coraz bardziej pogłębiane. Właściwie nie ma już niemalże miejsca na dyskusję. Jacyś nieliczni naprawdę historycy, tacy historycy, historycy próbują jeszcze narzucać, próbują jeszcze gdzieś przedzierać się ze swoją po prostu, nawet nie opinią, tylko właściwie faktem historycznym, ale jest im coraz trudniej, oni są odrzucani, oni są spychani na boczny tor. Oni mogą jeszcze gdzieś tutaj, może w YouTubie się pojawić, natomiast nie już o tej oficjalnej e, telewizji. Nawet taka kanał jak T V P Historia, który na samym początku rzeczywiście był miejscem, gdzie na przykład e, było kilka takich programów, gdzie naprawdę spotykali się fachowcy. Jeżeli ktoś był zainteresowany, mógł się tam czegoś dowiedzieć. Natomiast teraz to tam też jest taka <laughs> sieczka, że przestałem to oglądać praktycznie, przyznaję się. Natomiast e, cała parodia tego jest, mam wrażenie, że bardziej ta prawda, jak było, nawet była pokazywana w czasach P R L. Jeżeli obejrzymy filmy albo seriale, albo w ogóle przeczytamy jakieś książki związane z Powstaniem Warszawskim, to tam jest bliżej tej prawdy historycznej niż teraz. Oczywiście musimy sobie zrobić filtr, tak? Czyli zakładamy sobie filtr, wiecie, na ten przekaz taki typowo propagandowy z tamtych czasów. Ja pomijam, wiecie, wszystko to, co było przed pięćdziesiątym szóstym, to już tam jest inna sprawa oczywiście. Natomiast takie lata sześćdziesiąte, zwłaszcza siedemdziesiąte, zwłaszcza lata siedemdziesiąte za Edwarda Gierka, gdzie no wszystko bardziej się takie otworzyło i rzeczywiście bardziej otworzyło się także przemysł filmowy na aspekty związane i z powstaniem, i z Armią Krajową. Tam rzeczywiście zaczęto już zupełnie inaczej to wszystko przedstawiać i tam zaczęto pokazywać tak naprawdę bliższy znacząco przekaz. No bo w dawnych czasach, w dawnych czasach to tak brzmi, na lata siedemdziesiąte, osiemdziesiąte, no jeżeli mówiono, że Armia Radziecka się zatrzymała, bo nie była w stanie iść dalej, no to to by jest prawdą historyczną, bo rzeczywiście nie była w stanie zająć Warszawy. Nie była w stanie zająć Warszawy. Pod Warszawą toczyła się ogromna bitwa, która pochłonęła znaczące zasoby Armii Czerwonej, która się zbliżała do Warszawy, ale zanim ona weszła na Pragę, ona poniosła ogromne straty, toczyła walki na wielu obszarach Polski, na południe przede wszystkim od, też od Warszawy. I to nie jest tak, że po prostu Rosjanie, wiecie, stali i mówią, a dobra, nie, to czekajcie, my się zatrzymamy i tam będziemy czekać, aż sobie tam Niemcy wybiją tych Polaków i tak dalej. Oczywiście to, czy oni tam ich wybiją, czy nie, to było Stalinowi obojętne, nawet może było mu na rękę, nie musiałby robić tego sam. Natomiast no, nie zmienia to faktu, że po prostu Armia Czerwona miała w swoim zadaniu dojście do Warszawy, przynajmniej do linii Wisły, a i przekroczenie tej linii Wisły, tak, z rozpędu, żeby uchwycić przyczółki, natomiast nie była w stanie tego zrobić. Bo Niemcy jeszcze ostatnim rzutem na taśmę w roku czterdziestym czwartym, w lecie czterdziestego czwartego, mobilizując ostatnie zasoby tak naprawdę swoje, zatrzymali właśnie tutaj Armię Czerwoną na granicy Wisły, a czasami i przed nią, jak właśnie w przypadku Warszawy. I Na przykład jest taki film, myślę, że też bardzo znany, Godzina W. I on tak w trochę, trochę sposób zupełnie inny, ale on bardziej już nawet chyba pokazuje to, co się działo oczywiście przed. On nie pokazuje żadnych działań w, no ale przecież te sceny z Powstania Warszawskiego występują już w pierwszym filmie powojennym, w Zakazanych Piosenkach. Później mamy zupełnie inne też aspekty z tym związane w filmach. I tam jest naprawdę bardziej pokazane. Tam jest na przykład pokazane to, jak powstańcy w filmach, właśnie serialach z P R L-u, którzy przechodzą, próbują się gdzieś przedrzeć, są wyzywani, wykrzykiwani, są obelgowani przez mieszkańców, bo taka była prawda. Armia Krajowa ściągnęła na ludność cywilną Warszawy po prostu no, śmierć, zniszczenie, cierpienie, głód na niewyobrażalną skalę. Na skalę większą niż oblężenie z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Tak, dlatego że prawie trzytygodniowe oblężenie Warszawy z tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku nie spowodowało takiej ilości zabitych, rannych, cierpiących i zniszczeń miasta. Mimo że te, wtedy było miasto oblężone, bombardowane przez samoloty, ostrzeliwane przez artylerię, no to nie doszło tam do walk w samym mieście, tylko na jego przedmieściach jakby, tak? Tam został Wehrmacht zatrzymany. Wehrmacht nie wdarł się do Warszawy. Natomiast no, nie spowodowało to tego zniszczenia praktycznie całego miasta, które nastąpiło w roku czterdziestym czwartym. I w, tutaj w tej materii jest też jeszcze jedna rzecz, która jeżeli chodzi o, o to, że czy Armia Ludowa, wcześniej Gwardia Ludowa brała udział w Powstaniu Warszawskim. No brała, brała. Podjęła decyzję o przyłączeniu się. Zresztą Armia Ludowa w ogóle była zarządzana tak, że jeden z podstawowych działalności, nie patrząc na konsekwencje, to było oczywiście też zgubne i, i złe, prowadzili bardzo aktywne działania bojowe i w związku z tym przyłączyli się też do działań w Warszawie. Tutaj w chwili teraz jest bardzo często też no, przemilczane, jak to się mówi. No bo Armia Ludowa teraz jest passé, o niej nie wolno już nawet mówić i wspominać, to byli jedni wielcy wszyscy zdrajcy i tak dalej. Ja się z tą opinią nie zgadzam. No oni walczyli na swój sposób, na, o swoją inną może Polskę. Oni byli zarządzani przez rzeczywiście Wielkiego Brata ze Wschodu, to też jest fakt. Natomiast no, walczyli tam Polacy, tak, którzy przyłączyli się do takiej organizacji unijnej i oni też mieli na swoim celu przede wszystkim pokonanie okupanta niemieckiego. Więc nie możemy tego im odebrać, że oni walczyli twardo, że oni też walczyli, zabijali Niemców i ginęli. To też jest ważne. Co prawda oczywiście wtedy bardziej podkreślano tamten udział tamtych formacji niż, niż A K, ale teraz mówi się tylko o A K niemalże. Natomiast A K się pojawiło, jeżeli chodzi o P R L i właśnie w latach siedemdziesiątych bardzo się pojawiło i już zupełnie inaczej było prezentowane niż w latach wcześniejszych, to myślę, że też, ale to jest oczywiście temat na zupełnie co innego. Same Powstanie Warszawskie w czasach P R L-u, no słuchajcie, to było czczone, była obchodzona rocznica, został wybudowany w latach osiemdziesiątych pomnik, który stoi do dzisiaj w Warszawie, pod nim są główne obchody.
I przecież właśnie już pierwszy film powojenny, nawet w czasach stalinizmu, czyli Zakazane piosenki, on jeden z bardzo dużej części toczy się w czasach Powstania Warszawskiego. I wszystkie następne, Popiół i Diament i tak dalej, prawda? Natomiast no, to jest takie trochę może właśnie dziwne, ale mam wrażenie, że wtedy to nawet było bliższe temu, co jest teraz, bo pokazywano po prostu śmierć, zniszczenie i że to była zła decyzja, bo to była zła decyzja. I to, co się wtedy wydarzyło, to oczywiście wielkie bohaterstwo tych, którzy w tym walczyli. I to o tym trzeba pamiętać. O tym, że zginęli tam ludzie. I to musimy pamiętać. Warszawiacy muszą, ci, którzy mieli, mają rodzinę, którzy mają poległych, muszą iść, zapalić znicz, muszą o tym mówić dzieciom, że tam zginęli ludzie. Ale nie można mówić, że zginęli oni w sposób, który coś nam dał. No niestety. Niestety bądźmy naprawdę mądrzy po szkodzie. Odpowiedzialność za to ponoszą oczywiście ci, którzy tą decyzję podjęli, ci, którzy wydali rozkazy. Dowództwo, generałowie, pułkownicy. Oni nie ponieśli odpowiedzialności nikt, poza nielicznymi. Ci, którzy trafili na przykład w ręce radzieckie, jak Okulicki. Chociaż niektórzy mówią, że Okulicki był nawet, mógł być agentem właśnie i dlatego właśnie tak bardzo oponował za tym, by doszło do wybuchu powstania. Optował, przepraszam. I e, natomiast tacy jak Bór-Komorowski, jak Chruściel, oni nie odpowiedzieli nigdy do końca za to. Oni udali się na imigrację i żyli sobie na zachodzie. Nie wrócili już do Warszawy zniszczonej, zrujnowanej, leżącej w gruzach. I to jest też przykład tego, że no niestety my mieliśmy pecha co do oficerów. Do tego, że my za bardzo zawsze kierujemy się emocjami. Taki jest teraz. Że nasi dowódcy, nasi oficerowie byli niestety słabi. W większości, nie mówię, że wszyscy. Dużo takich było, którzy rzeczywiście potrafili racjonalnie działać na polu bitwy. Ci, którzy zostali w kraju, niestety w większości nie. I jeden z takich przykładów jest Bór-Komorowski. To, dlaczego on został dowódcą formalnie A K, dlaczego został potem został nadmianowany wodzem naczelnym, no to już są kwestie nawet bardziej polityczne. Sam Bór-Komorowski nie był wybitnym żołnierzem, nie był wybitnym oficerem. W ogóle do końca kończył tak naprawdę swoją oficjalną karierę, właściwie skończył jako pułkownik we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, natomiast później generałem został już mianowany z delegacji, bo z, z Londynu. To jest też warte zauważenia. On nie dowodził nigdy, on był ułanem, był kawalerzystą, za dużo nie walczył. W roku tysiąc dziewięćset dwudziestym był ranny pod Komorowem i w ogóle on nie walczył. Słuchajcie, on nie walczył, ale nie był na żadnych misjach czy czymś takim. Nie walczył w roku trzydziestym dziewiątym tak naprawdę w większości. Niewielki epizod.
I nie miał w dodatku, trzeba powiedzieć, żadnego doświadczenia w walkach ani piechoty, a tym bardziej w walkach miejskich. Żebyśmy sobie zdali sprawę. Tadeusz Komorowski był wybitnym jeźdźcem, był olimpijczykiem i tym najbardziej przyczynił się Rzeczpospolitej. Natomiast on mówi się, że tak do końca rzeczywiście nie dochodził, nie dowodził, że on był w ogóle chory już wtedy i nie był tak naprawdę w stanie dowodzić i tego do końca nie dokonywał. Faktycznym, można tak powiedzieć, dowódcą był Antoni Chruściel, pułkownik. Człowiek, no bardziej już może do tego się nadający, jako człowiek przede wszystkim, który dowodził piechotą, to był piechot. Człowiek, który w kampanii wrześniowej walczył w twierdzy Modlin, mający już większe jednak, jakby nie było, doświadczenie. Człowiek z przygotowaniem też wojskowym jeszcze z czasów austro-węgierskich. Natomiast to, co przede wszystkim charakteryzuje ich, to to, że oni też ze sobą się, po pierwsze, nie lubili, byli ze sobą jawnie wrodzy i mieli zupełnie inne wizje. Bór-Komorowski był przede wszystkim wybitnie antyrosyjski. To miał we krwi. Dlatego też nie był w stanie przyjąć jakiegokolwiek innego działania niż działania przeciwko Związkowi Radzieckiemu i uznawał, że powstanie warszawskie toczące się jest działaniem przede wszystkim przeciwko Związkowi Radzieckiemu i cała akcja Burza, bo taka była też jego idea, która w ogóle doprowadziła do masakry. Chruściel miał troszkę inne podejście, natomiast on był człowiekiem bardzo zatwardziałym, on chciał walczyć do końca, natomiast był człowiekiem, który chciał się dogadywać z komunistami. Miał troszkę może jednak bardziej trzeźwe spojrzenie. Natomiast i oni, i inni podjęli tą decyzję błędną. Podjęli decyzję o wybuchu, bo to oni podejmowali. Tak naprawdę Londyn nie chciał, żeby doszło do wybuchu przecież Powstania Warszawskiego, żeby doszło do czegokolwiek tutaj. Bo Londyn wiedział, że to będzie masakra. Sosnowski to wiedział. Natomiast tacy jak właśnie Chruściel podejmowali decyzję, nie mając żadnego rozpoznania, nie mając żadnego rozpoznania do tego, jaka jest rzeczywista sytuacja. Oni uznawali, że armia niemiecka jest w odwrocie, jest rozbita i jest już słaba i właściwie nie stawi żadnego oporu i, i, i będzie się poddawać. Mało tego, człowiek ten był tak chętny do walki, że mówi, że jak ktoś nie ma broni, to niech bierze kamień i tym kamieniem wali w głowę Niemca i zdobędzie na nim broń. No dosłownie on tak gadał, słuchajcie, to, to nie są żarty. Jeżeli taką mieliśmy, słuchajcie, kadrę dowódczą, takich mieliśmy oficerów, którzy podejmowali i później dowodzili w tym powstaniu, na ile oczywiście mogli, bo wtedy też wszystko to było w ogóle po partyzancku dosłownie przenośni, zrobione, tam nawet łączności dobrej nie było. I jak sobie na to wszystko popatrzymy, to, to tak, może ludzie chętni do walki byli, nie było broni, było mało amunicji, nawet granatów brakowało, nie mówiąc o zapasach żywności czy czegokolwiek, tego tak naprawdę też nie przygotowano w odpowiedniej ilości. Nie było oczywiście jakiejkolwiek broni przeciwpancernej tak naprawdę przygotowanej czy przeciwlotniczej. I do tego mieliśmy jeszcze fatalnych dowódców. No czy to się mogło nie udać? Zastanówmy się.
którzy podejmowali decyzje tak naprawdę pod wpływem emocji. Tylko i wyłącznie. Podjęli fatalną decyzję. Ta decyzja spowodowała przede wszystkim zniszczenia. Śmierć ludzi. Ile zginęło wtedy warszawiaków, do tej chwili trwają spory. Bardzo długi czas była prezentowana liczba dwustu tysięcy, teraz wiemy, że ona rzeczywiście jest przesadzona. Raczej bliższe są te straty ilości stu tysięcy. No biorąc pod uwagę, że w Warszawie w czasie drugiej wojny światowej przebywało ponad milion ludzi, no to, to, to jest naprawdę realne. No jeżeli w blokach, w piwnicach kryli się mieszkańcy i, i mieszkańcy o, też na pewno jacyś już zniszczony wcześniej dom w pobliżu, no to jeżeli taka bomba z Sztukasa spadła i trafiła w cel, no to tam ginęli wszyscy. Dziesiątkami, dziesiątkami. Więc skala była ogromna tych zniszczeń i straty ludzi, ale wielu ludzi także zmarło z niedożywienia, z braku wody, oczywiście z ran, z chorób, no z tego wszystkiego, co, co, co to za sobą ciągło, później tego wychodu z Warszawy, tego, tego po prostu, powiedzmy to w cudzysłowie, ewakuacji, później już po, po, po październikowej i tak dalej, i tak dalej. I to wszystko spowodowało śmierć, ale spowodowało też zniszczenie. Miasto legło w gruzach. To miasto było zniszczone. Można by nawet powiedzieć, że właściwie jakbyśmy sobie przeliczyli, to to była większa hekatomba niż kampania wrześniowa, która spowodowała kolaps państwa, która spowodowała załamanie się i dezintegrację kompletnej naszej armii milionowej. Ale jakbyśmy sobie przeliczyli, jak na małym obszarze toczyła się walka i ile zginęło ludzi w kampanii wrześniowej, ile w Warszawie, no to to jest w ogóle niewyobrażalna skala. Miasto po walkach we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku było pokiereszowane. Oczywiście bomby niemieckie, zwłaszcza tak zwany Lany Poniedziałek, spowodował naprawdę przede wszystkim duże ucierpienie infrastruktury miasta, takiej krytycznej jak gazownia czy, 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 czy filtry. Natomiast później to przywrócono do funkcjonowania. Częściowo miasto, no, chociaż no, nie mogło tego zabudować, no, ale przywrócono je do funkcjonowania. Natomiast to nie było zniszczone. Obejrzyjcie sobie jakieś materiały, zdjęcia, filmy z czasów okupacji. To, to domy stoją całe. Natomiast już po czterdziestym czwartym nie. I później całe państwo zniszczone musiało odbudowywać stolicę. Była taka akcja, prawda? To z moich obszarów z Wielkopolski wożono cegły wagonami kolejowymi na odbudowę Warszawy. I to był też ogromny wysiłek. Zginęli ludzie, nie było miasta, trzeba było je odbudować. Państwo, które się rodzi z niczego. Jakiekolwiek by ono nie było, było komunistyczne, to prawda, ale jakiekolwiek by one nawet nie było, to musiałoby odbudować wielkie miasto olbrzymim kosztem i wysiłkiem. Cały kraj na tym cierpiał, bo rzeczywiście podjęto decyzję, że odbudujemy Warszawę, ale to powodowało, że nie odbudowano innych miast, że wszystko cierpiało, że cierpiał przemysł, cierpiały porty i tak dalej, bo Warszawa miała priorytet. Przecież ona była odbudowana przez dziesięciolecia tak naprawdę, bo jeszcze na przykład jakbyśmy sobie poglądali kronikę filmową, to z lat siedemdziesiątych widać jeszcze zniszczenia powojenne.
To był olbrzymi koszt. To była tylko masakra. To nie przyniosło niczego. Śmierć tych ludzi nie przyniosła niczego. No bo teraz się mówi, mówi tak, no bo oni chcieli powitać Armię Czerwoną. To było nierealne, to było nierealne. Armia Czerwona nie była wtedy w stanie wejść do Warszawy. Nie byli w stanie pokonać Niemców. No to już ostatnim takim, który słyszałem, chyba najgłupszym, jaki można wymyślić powodem, dlaczego warto było wywołać powstanie, że oni walczyli o wolność. Jak o wolność? Przecież nie spowodowali niczego. No tak, ale dali tym sposobem sygnał dla przyszłych pokoleń, że warto walczyć. No ludzie świata, chyba warto ginąć. No już głupszego naprawdę nie da się po prostu wymyślić powodu do tego, żeby, żeby zniszczyć miasto. Wysadźmy się w powietrze po to, żeby pokazać, że warto walczyć. Nie, jak to mawiał George Patton, nie chodzi o to, żebyś ty zginął, tylko żeby zginął ten skurczybyk, do którego walczysz. I tak się wygrywa wojnę, a nie kładąc się. Taki przykład. Ostatnio sobie miałem okazję przypomnieć, że oglądałem, słuchajcie, Potop. I jest ta scena, kiedy książę Radziwiłł, Janusz Radziwiłł i jest u siebie na zamku i przebywa u niego oczywiście Andrzej Kmicic. I prawda, tam chodziło o to, że no, Janusz Radziwiłł postanowił stanąć po stronie Szwecji, no ale on się tłumaczy, że on to robi tymczasowo, bo nie jest w stanie Szwedów zatrzymać i tak dalej. A oczywiście Kmicic nie jest w stanie tego no, zaakceptować. Jeśli go pyta więc Janusz, no to co miałem zrobić? A Kmicic mówi zginąć. To jest taka typowa postawa, wiecie co, taki Kmicic jakby nam dowodził takim właśnie Warszawą, to tam takie Kmicice właśnie dowodzili w tym powstaniu warszawskim. Podjęli to się, oni podjęli decyzję. Trzeba zginąć. Znaczy, to nie, no to, to nie o to chodzi. No tym sposobem nie wygramy. Ani wojny i żeśmy i tak nie wygrali. Już pozbawiliśmy tylko do śmierci i zniszczenia. Ten mit walki, który teraz się właśnie kreuje, jest straszny, bo on nie daje nic. On nie uczy nas niczego. To uczy tylko coś gorszego. Uczmy się o tym, jak żeśmy wygrywali. Uczmy się o tym, jak żeśmy zwyciężali. I nie mówię o tym tylko dlatego, że mam gdzieś w głowie oczywiście powstanie wielkopolskie. Zwycięskie. Zresztą były dwa takie, jeszcze na początku dziewiętnastego wieku. Ale myśmy w Wielkopolsce też mieli przegrane zrywy w połowie właśnie dziewiętnastego wieku. Dwie próby. I te próby nauczyły coś Wielkopolan wtedy, że trzeba się bardzo dobrze przygotować i trzeba znaleźć odpowiedni moment. A w Warszawie w czterdziestym czwartym nie było niczego. Walka sama w sobie nic nie daje. Ten mit walki, która ma sama w sobie coś dać, jest zły. Daje tylko zwycięstwo.
Tylko zwycięstwo daje to, o czym powinniśmy pamiętać. Zwycięskie bitwy pamiętajmy. Tam, gdzie polski żołnierz zwyciężał, tam, gdzie polski żołnierz bił tego Niemca, gdzie miał okazję zadać mu straty chociaż. Pamiętajmy o takich wydarzeniach, bo takie też się zdarzały w naszej historii. Pamiętajmy o zwycięskich bitwach, które miały miejsce. Czy to o zajęciu Monte Cassino, czy Falaise, czy Breda, czy Wilhelmshaven, Kołobrzeg na przykład. No choćby ten, po, po, czy bitwy pod Studziankami, czy w końcu zajęcie Berlina. To są rzeczy, o których trzeba pamiętać. Czy uczy się teraz w szkołach o zajęciu Kołobrzegu? Czy uczy się o przełamaniu wału pomorskiego? Jak się w ogóle o tym wspomina? Tam, że polski żołnierz ginął? Ginął. Przełamanie wału nie było łatwe. Polscy żołnierze zginęli, leżą na cmentarzach w Wałczu, Złotowie. Nie tylko. Ale tam oni chociaż coś dokonali. Ich śmierć nie poszła na marne, bo w końcu pokonali wroga i doszli do Berlina, do jego stolicy, by tam zmiażdżyć okupanta, który przez ponad pięć lat rabował, niszczył i mordował nasze państwo. I to właśnie pamiętajmy, zwycięstwa, nie porażki. Dziękuję za wysłuchanie, ale też oczywiście pamiętajmy o tych, którzy wtedy zginęli, mimo że musimy przede wszystkim pamiętać o tym, żeby budować swoją przyszłość. Dziękuję za wysłuchanie.